Sporty walki w Rybniku mają się całkiem dobrze, a potwierdzeniem tego niech będą sukcesy osiągnięte przez zawodników Rybnickiego Klubu Jiu-Jitsu Sportowego na Mistrzostwach Polski Juniorów i Młodzieżowców w Katowicach, które były zarazem ostatnią kwalifikacją do tegorocznych Mistrzostw Świata w Atenach. Sprawdziliśmy, jak od kuchni wyglądają treningi w tej dyscyplinie sportu.
Rybnicka sekcja jiu-jitsu sportowego powstała w dwa tysiące drugim roku jako część klubu Szogun Mysłowice. Głównym trenerem i założycielem był Mariusz Wowra, który do dziś pełni funkcję szkoleniowca, a zarazem prezesa klubu. Najmłodsi adepci sztuk walki swoją przygodę z tą dyscypliną rozpoczynają już w wieku czterech lat.
To jest ten narybek, z którego się bierze później, którzy biorą przyszli zawodnicy. Mamy grupę siedmiu ośmiolatków, mamy grupę dziesięć czternaście lat, mamy grupę juniorów, młodzieżowców i dorosłych.
Trenowanie od najmłodszych lat pozwala w przyszłości stać się profesjonalnym zawodnikiem, a co za tym idzie, daje możliwość występu na prestiżowych zawodach z perspektywą osiągnięcia sukcesów. Tak też było na Mistrzostwach Polski Juniorów i Młodzieżowców w Katowicach, gdzie szczególnie dobrze zaprezentowały się Paulina Szumska i Wiktoria Lechowicz.
Przede wszystkim najważniejsze to, że dziewczyny zdobyły złoto w duo systemie, więc będą nadal reprezentować Polskę w tej dyscyplinie. Oraz Paulina zdobyła złoto w fightingu oraz srebrny medal w newazie, czyli w walce w parterze.
A dla samych reprezentantek rybnickiego klubu występ na Mistrzostwach Polski i rywalizacja z najlepszymi zawodniczkami z kraju to bardzo duże przeżycie i wyróżnienie.
Zajęłam pierwsze miejsce w fightingu i drugie miejsce w newazie. Stoczyłam ogólnie pięć pojedynków. Jestem bardzo zadowolona, że udało mi się zdobyć Mistrzostwo Polski w tym fightingu, ponieważ był to mój pierwszy start w kategorii wiekowej wyżej.
A pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski daje przepustkę do Mistrzostw Świata Jiu-Jitsu, które odbędą się w marcu w Atenach. Przygotowania do tych zawodów idą pełną parą.
Są to bardzo intensywne treningi, musimy pogłębić naszą kondycję, żebyśmy wytrzymali właśnie fizycznie, a także i technicznie, bo akurat startuję w duosystemie, więc tam są bardzo ważne techniki samoobrony i to musimy ćwiczyć.
Dla samych zawodników sukcesy osiągane na zawodach to jeden z wielu powodów, dla których pokochali jiu-jitsu.
Kształtuje to charakter, y, uczy pokory też, y, no i daje taką świadomość, no, że nie jesteśmy bezbronni, tylko jak ktoś nas zaatakuje, to będziemy umieli się obronić.
Gratulując rybniczankom sukcesów na Mistrzostwach Polski, życzymy kolejnych, tym razem na arenie międzynarodowej.